Matko, jak mnie tu dawno nie było, Boże święty! Nie było mnie na tym kanale 3 tygodnie i na innym też mnie nie było. Na żadnym nie byłem, byłem aktywny tylko na shortsach. Cieszcie się, że w ogóle to dostaliście, bo nic mogliście nie dostać. A tak naprawdę to was kocham.
What the Sigma?
Ja nie jestem gejem. W tym odcinku słownik miejski, slang młodzieżowy. Ogólnie mam nie nagrywać odcinków z przekleństwami. Powinienem to dać na początek i dam na początek, komputer mi się wygasił, nie. W tym odcinku mogą być przekleństwa, na początek dostaniecie disclaimer, żeby nie było. Lajkujcie, subskrybujcie, powinienem to powiedzieć na końcu. No debil. Zapraszam! Zaczynam się trochę stresować, to niedobrze, to chyba słychać po moim głosie. Najpierw przeczytajmy definicję, to jest najważniejsze. Definicja, bo to was najbardziej obchodzi. Miejski to największy słownik slangu i mowy potocznej w Polsce, który działa nieprzerwanie od 18 lat. To tyle, ile ja mam. Ja mam właśnie 18 lat, w sensie już dawno mam. Nieważne. Jak trudno w obecnych czasach jest zrozumieć innych ludzi, chyba trzeba nikogo przedstawiać. Mowa zmienia się, ewoluuje, sprawia wrażenie żywej i często trudno za nią nadążyć. Dobra, nie chce mi się już tego czytać. Dobra. Na początek zaczniemy sobie od losuj słowo, bo to jest śmieszne. Ciekawe, czy mnie w ogóle widać. Jak nie widać, to trudno, i tak nikt nie chce mojej nieprzychylnej facjaty oglądać. Fizol. Pracownik fizyczny. Pracownik. Fizol. Dobra, na początek ta definicja nie jest aż tak wulgarna. Ucz się, synek, bo fizolem zostaniesz. Daj spokój, tatę, o Boże, ale ja muszę, Matko Boska. Fiza, fiza fizyka. Fiza to fizyka. No, skrót od fizyka. Dobra, zobaczyłem to. Ja nie chciałem tego widzieć, okej? I już za ten odcinek dostanę wpierdol pasem. O, bro. Fiucisko. Fiucisko, wulgarne określenie, no właśnie widzę, że wulgarne. Określenie męskiego narządu rozrodczego, często pisane czemu ja się tak drę. Wielkimi literami w celu dodania emocjonalności wypowiedzi. Sprawdź emfaza. Fiuciskiem można nazwać osobę lub podsumować za pomocą tego słowa. Aha, można nazwać osobę. Słuchajcie, każda osoba, która nie subskrybuje, jest fiuciskiem. Dobra. Zarobiste, śmieszny odcinek, w sensie mnie bawię, was nie. Jarek odpisał, że nie jest głodny, co za fiucisko, kurwa kebab znowu zamknięty. Kurna, powinienem przeczytać. No to fiucisko, no niezłe fiucisko, flacha. Flachen machen. Picie alkoholi od słowa flacha, to co, idziemy na flachen machen, okej? Dziwne to określenie, nie chciałbym tak powiedzieć. Fizia kartoflanka. Czemu mi się tak to... A, myślałem.
Kobieta o bardzo nieprzeciętnej urodzie sprawiająca wrażenie niedomyta i nieodbyta w świecie. Ty, co ona taka fizjo kartofelka? Jezus. Ej, dobra, ja po tym odcinku będę musiał do psychologa uczęszczać. To jest taka patologia, jakich mało. Dobra, losuj słowo. Nuf said, uproszczona wersja od... Aha, wystarczająco powiedziane. Jak było na imprezie, nuf said. Nie rozumiem tego za bardzo. O! Widzę, że tu po boku, po lewej, chciałem powiedzieć po prawej stronie mi się już pierdzielą. Wyświetliło się nudesiarz i nudeski, nudle, nue, nufsat, numba, numer 49. Co to jest numer 49? 49 w rozwinięciu miejsc miesiące więzienia na jednej. O co chodzi z 49? To tak jak ktoś mi powie, o co chodzi z 6-7! 6-7! Zaczyna mi trochę odwalać, to niedobrze, powinienem już dawno wziąć leki. Ale faktycznie powinienem. To niedobrze. To taki mem, gdzie LS, czyli policja w tamtych świecie nie chce robić. Nie rozumiem szczerze połowy z tych. Dobra, losuj słowo. Bo mi się podoba ta zabawa losuj słowo. Fantazyjna suty jak wentyle od stara. Śmieszy cię to? Bo mnie a bardzo, wiesz? Fantazyjne określenie sutów, inaczej cycki skowryne. Co to znaczy skowryne? Skowyrne. Co? Zobacz, jakie ta panna ma cyce, cyce jak donice, a suty jak wentyle od stara. No, wiecie, to jest całkowicie normalna rozmowa z moimi kolegami w weekend, nie? Suty cię rwią. No. Dobra, suty cię rwią. Powiem tak do kolegi, z którym nagrywałem tacy sami. Jak on się zapyta coś mnie, to powiem suty cię rwią. Chyba ci głowa boli, chyba żartujesz. Określenie mniej albo bardziej wulgarne określenie pojebało cię, sutczenie. Czemu to jest tyle o tych sutach? Macie jakiś fetysz zboczeńcy. Dotykanie chwyt... Co to jest? Co to jest? Czemu mi... Dlaczego? Dlaczego? Kurwa, dlaczego? Przecież... Zapomniałem, co miałem powiedzieć. Dotykanie, chwytanie, sapanie oraz zasutki drugiej osoby. Jeszcze mnie do końca nie porąbało, żebym to robił. Nienormalni jesteście. Kochanie, pora wstawać, jeszcze chwila. Co to jest za konwersacja? Ja mam dosyć. Dobra, przeczytam wam to i sprawdzę, ile mi się nagrywa, bo już mnie mózg boli. Kochanie, pora wstawać, jeszcze chwilka. Aha, to znaczy, że pora na sutczenie. Po wystrojeniu... Co ty piszesz? O ja pierdolę.
Przepraszam, ja jestem całkowicie normalny, wiecie? O, tagi, erotyka, sutki, sytki, sytki, rozumiesz, sytki. Dobra. Za dużo sutów na dzisiaj, za dużo sutów, okej? Za dużo suszyć szczura. Walić konia, masturbować się. Wiem, że cię to śmieszy, wiem, bo mnie też, ale nie mogę się z tego śmiać, bo zostanę skancelowany. Ile ja już to nagrywam? Okej, nagrywam to 6 minut. Dobra, sprawdzamy jeszcze 3 definicje z Losuj Słowa, bo to jest to najlepsze. O Boże, boję się. No, szef twoich gaci penis. Co to jest? Stoją dotykam. Czy to szef twoich gaci? Co to jest za konwersacja? Ja się pytam. Co wy mi piszecie w ogóle? Szczypiorek, chuda osoba, czyli ja. Szczypiorek, marihuana. Wiecie, zapalcie sobie, bo długo ze mną nie przeżyjecie. Ale ja zjebany jestem, tak samo jak definicja. Szczwany lis. Określenie używane przez wyzwoloną młodzież na zdefiniowane osoby tak inteligentnej i sprytnej, potrafiącej wybrnąć. Ostatnie losuj słowo. Jak się wyświetli coś z masturbacją, to przysięgam, wyciągam nerfa i na tym odcinku sobie strzelam z niego w łeb. Zrobię tak, jak się wyświetli coś z masturbacją. Poważnie mówię, ja nie kłamię. Dziękuję i do nerfa. Dobra, za te wszystkie cierpienie, szczury zasrane, syny. Ha! Nie warto! W sensie, nie strzeliłem sobie w łeb. Wiem, że na twoje szczęście, widzu, to dobrze. W sensie, dobra, kończymy to, mam dosyć. Dobra, ten odcinek był wyjątkowo posrany. Tak posranego odcinka jeszcze nie miałem. Naprawdę, zalajkujcie i zasubskrybujcie, albo naprawdę wezmę tego nerfa i pierdolę. Do następnego! Pewnie już nie wrócicie na ten kanał po tym, co tu się odjebało.